Nic się w Polsce nie zmieni, jeżeli nie zaczniemy rozmawiać. I jeżeli nie to, że będziemy rozmawiać o tym czy o tamtym, tylko jeżeli nie zaczniemy rozmawiać o konkretnych rozwiązaniach konkretnych problemów. Nasi eksperci przygotowali program, plan dla polskiej gospodarki, dla ochrony zdrowia, dla tych wszystkich obszarów, które dzisiaj kuleją w Polsce i mówimy w nim wyraźnie, nie musicie wybierać. Możecie mieć i pięćset plus, i pieniądze europejskie. Możecie mieć i kolej w każdym powiecie, i patriotyzm, i sprawiedliwą Polskę. Możecie mieć i wolne sądy, i to wszystko, czego dziś potrzebujecie dla waszych dzieci w polskiej szkole. Nie musicie wybierać. Możecie to mieć, bo na to zasługujecie. Obrażana na wszystkich. Polska jest dumnym krajem, mądrych ludzi.
Pana, najpierw to trzeba zrobić porządek w sądach.
Niech mi pan powie jedną rzecz. Jak często pan chodzi do kościoła? To jest ludzi, którzy nie tylko nie chcą, są zmęczeni PiSem, ale tutaj ludzie będą decydować w miastach takich jak Końskie, czy zmienimy rzeczywiście tę władzę, która prowadzi Polskę w złym kierunku, czy zostaniemy w tym miejscu, w którym dzisiaj jesteśmy, pełni obaw, pełni pytań, jak sytuacja będzie w dalszym ciągu w Polsce wyglądała. Dla naszych dzieciaków, dla naszych wnuków, a nie dla tych polityków, którzy trzydzieści lat Polską rządzili.